Gorączka nie zawsze jest zła.
Gorączka jest mechanizmem obronnym w sytuacjach takich, kiedy człowiek styka się z jakimś czynnikiem, czy to bakteryjnym, czy to wirusowym, czy to po prostu jakimś innym czynnikiem wywołującym tę gorączkę. Kiedy reakcja? Po 3 dniach. Człowiek, który się przeziębił, ma prawo 3 dni gorączkować. Temperatura jaka najwyższa? No jeżeli jest około 39 stopni, dopiero wtedy wchodzi z jakimiś lekami obniżającymi gorączkę. Trzeba pamiętać, że jest wiele takich sposobów domowych, ziołowych na obniżanie gorączki. To na przykład zrobić sobie napar z szałwi i go wypić. I wtedy gorączka po prostu spada. Zbyt szybkie zbijanie gorączki przy infekcjach jest rzeczą niekorzystną. Dlaczego? Bo w temperaturze powyżej 37,2 stopnia Celsjusza ginie większość drobnoustrojów patologicznych dla człowieka. Jakie gorączki są szkodliwe albo jakie gorączki mogą coś znaczyć? No takie, które trwają długo. Trwają nie kilka dni, a kilka miesięcy czy kilka tygodni. Gorączki pojawiające się o pewnych porach dnia, bo co to może znaczyć? Może znaczyć chorobę po prostu przewlekłą lub wręcz chorobę nowotworową.